Czy zastanawiałaś się kiedyś nad tym, jak wyglądałoby Twoje życie, gdybyś miała jasno określoną wizję, jasno określony kierunek życia? Tworzenie klarownej wizji swojego życia to jest pierwszy krok, by żyć w zgodzie ze sobą i realizować to, co naprawdę ma dla Ciebie znaczenie. W dzisiejszym filmie pokażę Ci bardzo prosty sposób, jak zdefiniować swoje wartości, cele i priorytety, jak stworzyć spójną wizję przyszłości, która poprowadzi Ciebie do spełnienia. Misja i wizja to droga do życia w zgodzie ze sobą. Jak zdefiniować swoje wartości, swoje cele i wizje, które nadadzą kierunek Twoim działaniom. Już wiesz o tym, że stworzenie klarownej wizji swojego życia wymaga świadomego zaangażowania i pracy nad określeniem swoich celów, wartości, priorytetów. I dzisiaj powiem Ci w 8 krokach, jak możesz to zrobić. Chcę Ci w tym pomóc, żebyś wreszcie zaczęła ten rok z takim poczuciem, że wow, no wreszcie zaczynam czaić, czym jest ta misja i wizja mojego życia. Po pierwsze, zrozum swoje wartości. Zastanów się, co jest dla Ciebie najważniejsze w życiu. Rodzina, zdrowie, rozwój osobisty, duchowość, Twoja kariera. I wypisz od 3 do 5 kluczowych wartości, które będą fundamentem Twojej wizji. Po drugie, zidentyfikuj swoje cele. Podziel swoje życie na obszary. Ja w swoim planerze tutaj wymieniam 8 obszarów życia i na podstawie tych 8 obszarów możesz zidentyfikować swoje cele. Oczywiście, jeśli skorzystasz z tego narzędzia, to będzie Ci to łatwo zrobić, ale możesz też wziąć kartkę i długopis i podzielić swoje życie na obszary, takie jak życie osobiste, zawodowe, duchowe, relacje, zdrowie, finanse, praca zawodowa. I do każdego obszaru zdefiniuj od 1 do 2 długoterminowych celów, na przykład na 5 albo na 10 lat. To jest drugi krok, tak? Czyli identyfikujesz swoje cele, czyli do każdego obszaru życiowego definiujesz 1, 2 cele długoterminowe. Trzeci krok. Wyobraź sobie swoją idealną przyszłość. Zamknij oczy i pomyśl, jak wyglądałoby Twoje życie za 10 lat, gdyby wszystko poszło idealnie. Odpowiedz sobie na pytanie, gdzie mieszkasz, co robisz, jak się czujesz każdego dnia, kim się otaczasz. I usiądź i sobie to wszystko wyobrażaj. Jak się czujesz, kiedy zrealizowałaś wszystkie swoje cele? Jak się czułaś, kiedy spełniłaś swoje marzenia? Czwarty krok. Napisz swoją wizję w formie opowiadania albo w formie listu. Możesz na przykład napisać list do swojego przyjaciela datowany za 10 lat i z tamtej perspektywy 10 lat w przyszłości napisz list do swojego przyjaciela i opowiadasz mu to, co się wydarzyło w ciągu tych 10 lat w twoim życiu. Cieszysz się dzielisz się z nim radością ze spełnionych marzeń, ze zrealizowanych celów. Więc to jest moment, w którym spisujesz swoją wizję życia w czasie teraźniejszym, tak jakby ona się spełniła. Na przykład jestem zdrowa, mieszkam w pięknym domu nad jeziorem, otaczam się wspierającymi ludźmi, mam dwójkę dzieci, pracuję w wymarzonej pracy, która daje mi satysfakcję i mam czas na realizację swoich pasji. To był czwarty krok. Piąty krok. Ustal swoje priorytety. Wybierz najważniejszy cel na najbliższy rok i rozbij go na mniejsze kroki i zacznij działać codziennie po trochę. Ustalenie priorytetów na najbliższy rok będzie bardzo ważne. Kolejny krok to sprawdź zgodność swoich celów, które chcesz zrealizować ze swoimi emocjami i upewnij się, że twoja wizja wywołuje w tobie ekscytację, motywację, radość, a jeśli nie, to wróć do tego i dopracuj. Jeżeli zaczniesz myśleć o emocjach, zaczniesz obserwować swoje emocje w tym procesie tworzenia wizji, to tam już będzie miejsce na to, żeby znaleźć blokady emocjonalne, bo główne blokady w realizacji i w odkrywaniu naszej wizji, one się biorą z naszych emocji. Co jeszcze Ci pomoże w realizacji wizji, w odkrywaniu wizji? Pomoże Ci stworzenie na przykład mapy wizualnej. Znajdź obrazy, cytaty, symbole, które reprezentują Twoje cele, marzenia, umieść je na tablicy albo w aplikacji cyfrowej po to, żeby codziennie przypominały Ci o Twojej wizji. No i ostatni punkt, rewiduj swoją wizję regularnie. Co kilka miesięcy wracaj do swojej wizji i sprawdzaj, czy nadal jest aktualna. Dopasowuj ją do zmian w swoim życiu, dopasowuj ją do nowych okoliczności, dlatego że stworzenie klarownej wizji życia to proces, który wymaga refleksji, działania, ale każda chwila poświęcona temu krokowi, temu zadaniu, odkrywaniu swojej wizji przyniesie Ci większą jasność i poczucie sensu w codzienności. Jeśli chcesz więcej informacji na ten temat, jak stworzyć wizję życia, jak odkryć misję życia, jak planować życie, to ja stworzyłam kurs internetowy w ramach Akademii Metamorfozy Umysłu, kurs dotyczący zarządzania sobą w czasie i w ramach tego kursu Uczę tego, jak odkryć swoją misję i wizję życia, uczę tego, jak tworzyć swoje cele i być może na początku roku będziesz chciała zainwestować w siebie, ten kurs sobie zakupić po to, żeby lepiej zgłębić ten temat. Zbudowanie klarownej wizji swojego życia to nie tylko planowanie, ale to świadome tworzenie przyszłości, w której czujesz się spełniona i szczęśliwa. Pamiętaj, że wizja nie jest czymś sztywnym. Możesz ją dopasować do swoich potrzeb, możesz ją zmieniać, możesz ją dopasowywać do zmian, jakie przynosi twoje życie. Najważniejsze, żeby dawała ci poczucie sensu, żeby dawała ci motywację do działania. A ja bardzo ci dziękuję, że poświęciłaś swój czas po to, żeby przejść przez ten temat tworzenia, odkrywania misji i wizji życia. Jeśli uznałaś ten film za wartościowy, zostaw komentarz, podziel się swoją wizją i do zobaczenia w kolejnym odcinku.